Siemaneczko ludziska, to wasz host Max nie umie grać w kolejnym odcinku Gothica. W tym odcinku idziemy do Kruka! Poprzednim udało nam się rozwiązać całą reszta sprawy, więc tutaj nic innego nie zostaje, tylko się bić z Krukiem.
Hej, spokojnie! Nie możesz wejść, więc zjeżdżaj!
Z drogi. Muszę się widzieć z Krukiem.
Nikt nie może tam wejść! Kruk wydał wyraźny rozkaz!
Masz. Dalej chcesz mnie powstrzymywać?
Czy to...
<laughs> Tak.
Bloodwyn? O rany, to jest... Tak, nie, to znaczy... Możesz wejść!
Właśnie, po co tak, po co się bić? Okej, przydałoby się... No widzę, ognista strzała? Nie. Kula ognia, tak. Ja tą kulą ognia przejdę zaraz cały dodatek. Dosłownie. I w przenośni. No, to było chyba wprost, nie? Super.
Nic tu nie ma.
Dobra. Miksturka, srebrne naczynie. Bierzemy rzeczy i znikamy. Zwój, zwój, mikstura, mikstura, złote naczynie, jakieś miechy. Ile wzórek. Kurde. Gości bogaci byli. Wszystko zbieramy i idziemy. Prawdopodobnie... Nie, to nie jest brama, to jest ściana. Dobra. W tej świątyni nic... Tej części świątyni nic nie ma, więc idziemy do innej. Myślałem, że to jest wprost. Ale najwidoczniej to nie jest wprost, tylko to jest z boku. Bloodwyn nie będzie mnie męczył, Bloodwyn nie żyje w kopalni Reżyego. O! Aha, tak. Filmik się zaciął. Jeżeli... Dobra.
Aha, ten filmik się zaciął, ale ja go już zrobiłem, że teraz już go widzicie ładnie. Widzę, że będzie trzeba coś zrobić, żeby przejść przez bramę.
Czym?
Właśnie bez odpowiedniego przedmiotu nie przejdę tędy. A ja myślałem, że to będzie już ten, że będziemy mogli kruka uwalić, ale okazuje się, że ten zamknął drzwiczki i trzeba iść sobie stąd. Najwidoczniej to jest wszystko tutaj.
Chwila! Uruchomiłem kolejny kamień teleportacyjny.
Naprawdę dobrze się spisałeś. Mogę ci jedynie pogratulować wykonanej pracy. Teraz działają już wszystkie. Fascynujący widok, nie sądzisz? Masz tu trochę złotych monet.
Poczekaj, ja chcę manę.
Chwila! Chcę zwiększyć swoje...
Wróć.
Tylko innym głosem mi nie mów, dobra? Kurde, tyle punktów, żeby walić w manę. Teraz muszę znaleźć prawdopodobnie Saturaska. Mogę sprawdzić zawsze dziennik, więc... Mocna gorzała, medaty umysłu, szpiegowanie bandytów, Straż przybrzeżna magów wody, posiadłości budowniczych, Saturasowi. Wiedziałem, do Saturasa trzeba iść. Gdzie on jest? Gdzie on siedzi teraz? Okej, tam. A, tu! Widziałem, w tym szałasie, nie w tamtym szałasie. Ech. Nie lubię, kiedy tak łazić ciągle.
Hej, ty! Jeśli chodzi o Kruka, ma kopalnię złota i każe w niej pracować swoim więźniom.
To podobne do niego. Musisz uwolnić więźniów.
Zrobiłem!
Oczywiście. Pracuję nad tym. Wtargnąłem do siedziby Kruka.
Co z nim?
Przybyłem za późno. Na moich oczach zniknął w świątyni Adanosa.
Co?
No.
To tragedia! Dlaczego nie wyruszyłeś za nim?
Nie mogłem iść za nim. Zablokował bramę od wewnątrz.
Muszę pomyśleć. Ciekawe, jak Kruk dostał się do świątyni. Co zrobił, zanim przeszedł przez portal?
Wypowiedział zaklęcie przy bramie.
A przedtem?
Otworzył grób. Wiem, że musiał odprawić jakiś rytuał.
Rytuał.
Tak, właśnie to! Obawiam się, że Kruk zyskał moc strażników umarłych. Zdobył wiedzę na temat świątyni od ducha.
Fajne krzaczki, nie?
Musisz udać się do Meksira i mu o tym opowiedzieć. Niech cię
Tak jest. Myksy, myksy, myksy. Rod, rod, rodo. Tu jest rodo. Tu jest krono. Tu jest medio. Myksy czy... O, jesteś.
Przysłał mnie Saturas. Kruk dostał się do świątyni i zamknął za sobą portal. Saturas uważa, że swoją wiedzę o świątyni Kruk uzyskał od ducha.
Oj tak.
O, Adanosie! Kruk musiał przyzwać ducha najwyższego kapłana, Kardimona, aby dowiedzieć się, jak wejść do świątyni. Według zapisów grób kapłana znajduje się w jaskiniach pod fortecą. Będziesz musiał zrobić tak samo, ale nie możesz już spytać Kardimona. W zachodniej części doliny znajduje się grób wodza Quarhodrona. Będziesz musiał go odnaleźć i przebudzić Quarhodrona. W tych inskrypcjach zapisano, jak wyznawca Adanosa może przywołać ducha.
Myślisz, że to może się udać?
Przeczytałem wiele sprzecznych informacji. Na przykład inskrypcję Iberiona, przywódcy Bractwa Śniącego.
Aha, to.
Ale wierzę w każde słowo autora tych zapisów.
Bractwo Śniącego nie głosiło samych kłamstw. Śniący naprawdę istniał.
To nie tylko kłamstwa sprawiły, że byli niewiarygodni, lecz ich własne słowa były mętne. Wyznawcy Śniącego pozostawali pod złym wpływem palonego przez nich bagiennego ziela. Powaga i podniosłość słów spisanych na tej kamiennej tablicy przekonują mnie, że ich autor mówi prawdę.
Dlaczego Quarhodrona? Dlaczego nie kapłana Kardimona?
Kruk z pewnością sprofanował jego grób w czasie przywołania. Musimy poszukać innego ducha.
Mówisz poważnie?
Chcę, żeby sprawdzono każdy zakamarek. Nawet jeśli istnieje jedynie cień szansy na spotkanie jednego z budowniczych, musimy go wykorzystać. Kruk tak właśnie zrobił.
Zgoda. Co mam zrobić, jeśli chcę przyzwać ducha?
Znajdź grobowiec Quarhodrona na zachodzie doliny. Przyzwij ducha, wypowiadając słowa strażników umarłych, które tu spisałem. To wszystko. Teraz musimy znaleźć jego grób. Powodzenia, synu!
Okej, Mixi chce, żeby obudzić ducha strażnika wodza, honorowo nam dokumenty, magiczne. Muszę głos Quarhodrona na zachodzie. Gdzie jest zachód? Chyba jest tam na dole gdzieś. Może to jest ta świątynia tutaj. Tu też jest świątynia góry, a to chyba nie jest zachód. Co jest zachód? Czym jest zachód? Gdzie jest zachód? Wschód, północ, południe. Jak powiedział lewo, prawo lub prawy dolny róg, to bym wiedział na przykład. Tak to muszę po prostu zgadywać. Dobra, mogę przebrać te ciuchy, do bandytów nie będę szedł. Piracka zbroja niech będzie. Do kanionu. Przy okazji jeszcze posiedzimy, pójdziemy do piratów. Powiem Gregowi, o co kombinują piraci. Czy to kombinują ci.
Bandyci odkryli kopalnię złota.
Wiedziałem. Dlatego tylu ich tu przylazło. Nikt nie mieszkałby wśród tych bagien rojących się od potworów, jeśli nie miałby naprawdę solidnego powodu. Dobra robota. Tu jest coś dla ciebie.
Okej. Pokonaliśmy też Juana.
Hej, ty!
Przez ciebie Greg kazał mi piłować deski, aż nie wykorzystam do tego wszystkich drzew na całej wyspie! Idź sobie!
To nie ten. To ten piłuje.
Wspaniale! Teraz Greg wysłał mnie do piłowania desek.
Jest jeszcze coś, co mogę zrobić?
Najlepiej spytaj o to kapitana.
Hej!
200%.
Wiem, kto zamordował Angusa i Hanka.
Kto? Mów, kto to zrobił.
To jeden z bandytów. Juan.
Musisz się go pozbyć, rozumiesz? Ta zbrodnia nie może ujść mu płazem.
Juan już no more, bo był mi problemem.
Juan już nie będzie sprawiał kłopotów.
Mów, jak to się stało. Bardzo cierpiał?
Lepiej o tym nie mówmy.
W sumie racja. Ważne, że ta świnia niczego już nie zrobi.
Co teraz będziesz robić?
Muszę chwilę odpocząć. <laughs> Francis zajmuje się moją dawną robotą. Jeśli o mnie chodzi, to może piłować aż do końca świata.
Okej. Mamy przynajmniej kilka questów, co zrobiłem.
Musi po prostu więcej ćwiczyć.
Skip.
Ode mnie nie usłyszą nawet słówka.
Wiem, kto zamordował Angusa i Hanka.
Sam tak mówiłem.
Morderca mnie nie obchodzi! Co z moim grogiem?
Tak, naprawdę tak powiedział. Naprawdę w to wierzysz?
Tego grogu jeszcze nie znalazłem.
Nikt nie chce o tym słyszeć.
Czuję, że to jest któraś z tych świątyń na dole. Ale mam tę świątynię u góry, więc spróbujemy świątynię u góry. Ja niestety nie rozpoznaję kierunków, więc będzie randomowo. Będziemy po prostu eksplorować świątynię.
Nic tu nie ma.
Dobra, orkowie tu się zalęgli. 4 razy kulę ognia już mogę użyć, super. O!
Nic tu nie ma.
O bogowie, co to było?
Przydałoby się parę wytrychów.
Ja te kupię wytrychy. Ale tabliczki są moje. Kamienica, tablica siłki i życia. O, podwójna. Mam 41 siły. Teraz znaleźć to, czy nie znaleźć tego? O, siemanko.
Nie ma czego plądrować.
Dobra. Starsi przyjaciele zawsze muszą być. Niestety. Nie.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
O, żółta. Zwoje, mikstury. Poczytamy sobie trochę starożytnych księg. Tablica łuczników. Bardzo interesujące. A mi tablica łucznika. A to jest dobre, bo potem nie muszę marnować doświadczenia. Ta tabliczka. Okej. Pewnie stały te posągi. I ostatecznie co? Wrócimy.
Ne, tu nic nie ma. Ale to był kamienny strażnik. Kamienny strażnik jest no more. Ja pewnie zaś będę się musiał bić.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Okej, więc tak naprawdę mi się wydaje... Nie mam klucza. Więc to chyba nie będzie ta świątynia. To wyużyję całą swoją złość na... I wyłożyłem całą swoją złość na Bogu winna duchem orców. Tylko przeszukać was obóz, nic więcej. Mi się wydaje, że raczej to nie jest ta świątynia. Musimy zwiedzić inną. Więc tepa do... Nie tutaj. Do obozu bandytów to nie. Do portalu do świątyni też nie. Do doliny. To jest tu, gdzie siedzi nasz... Tu jest wielki paskudny ziemiostwór, a tam siedzi nam pewien koleś. To jest w tamtą. Jakże. Dobra. Nie biję się z szamanami, nie lubię ich. Gówna tu jest. Boże. Mogę iść do góry? A już wolę pełzacze od tych, od innych. O, fajnie, wytrychy. Przydadzą się. Nie wiem, czyja to była świątynia, ale chyba to wszystko. Była tylko tu tabliczka do wzięcia. Mięso kopacza, mięso kopacza. Ona jest obok. Okej, to jest jak ten most tu oczyściłem po orkach dawno temu. Gdzieś tędy. Gądź.
Przerośnięte opcje. Już? Wystarczy? Ile tego będzie jeszcze musiał tutaj zabijać? Chciałem, to jest jakiś obóz czarny goblin. Tam coś jest. Ale widzę, że świątynię mam też tutaj. Pobicia.
Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
Dobra. Zombiaki rozwalone. Ta fioletowa. Stara i broń wręczna. Plusy. Śmiecie. Dzięki, ale chciałbym kufer. Tulerz. Okej. To co, to wszystko po tej świątyni? Też jakaś beznadziejna świątynia. Chyba była świątynia wojowników. Ja nie pamiętam już tych świątyń. O, jakie fajne rzeczy tu są. Magiczna strzała, magiczna strzała. Magistura, magiczny łuk. Starożytna cywilizacja. O, fajnie.
Niczego tu nie znajdę.
Jemy. A nie, tabliczki są zawsze, zawsze na dole, jak zwoje, coś w tym stylu. W tym momencie. Ale skalniak. Spadaj, skalniak, ja tu kopię. Proszę mi nie przeszkadzaj.
Ach, sądzę, że coś znalazłem.
Dobra.
Przydałoby się parę wytrychów.
Tak to się kończy. To po prostu tak naprawdę było tylko miasteczko, nic więcej. To gdzie to miało być? Byłem tu. Byłem tu. Ale jeszcze jest tu. A nie wiem, czy tu byłem chyba. Tak, tu byłem. Co teraz?
Przypomnij mi, o co chodzi z tym wodzem Quarhodronem.
Powinieneś znaleźć jego grób i przywołać ducha słowami strażnika umarłych. Masz je spisane. Musisz je jedynie głośno wypowiedzieć.
To tu raczej nie widzę, żeby była świątynia gdziekolwiek. Może tylko ta, ale mi się wydaje, że może być to na bagnie, więc idziemy na bagno. Dobra, spróbujemy jeszcze raz. No to jest ta... Kiedyś tu byłem, ale zawsze mogę iść jeszcze raz. Tak to jest, jak mylę kierunki. Nie wiem, który to wschód i zachód. Przy okazji jeszcze do kogoś skoczę, jak tak łażę już.
Esteban nie żyje.
Naprawdę? Chłopie, to się nazywa mieć szczęście. Kto go zabił?
Powiedzmy, że ktoś, kogo znasz.
Dziękuję, że tu przyszedłeś. Teraz mogę wrócić do obozu.
Chcecie uciekać?
A pewnie po prostu czekamy na odpowiednią chwilę.
Dobra. Stoją jak te głupie cioły. No co, to jest... Trochę za długo myśmy spędzili na szukaniu. Przy okazji przetrzebiliśmy wszystkie świątynie i nic tam nie ma. Dobra, mogę jeszcze wrócić do tych, do magów, bo chyba właśnie wszystkie świątynie właśnie zwiedziłem i oni chyba coś chcieli od tych wszystkich świątyń. A, bo ja tu mogę chodzić. <laughs> Myślałem, że nie mogę, ale nie mogę.
Hej!
Energia, on chciał... Nie pamiętam, który to z tych magów był.
Hej!
Cieszy mnie, że dotarłeś tu bezpiecznie.
Jak to się stało, że przybyłeś tu przede mną?
Podróżowaliśmy przez dziwny wymiar. Kto wie, w jaką odnogę zboczyłeś.
No i? Czy będę mógł jeszcze skorzystać z portalu?
Dotarliśmy dokładnie na miejsce. Najwyraźniej działa bardzo dobrze. Poinformuję cię, jeśli będę podejrzewać, że może być inaczej.
Co robiłeś do tej pory?
Badam historię budowniczych i próbuję zrozumieć, dlaczego zamknęli portal. Wygląda na to, że usiłowali ukryć miasto przed resztą świata. Wiele lat temu działy się tu straszne rzeczy. Zostali opętani przez jakąś potworną moc. Jeśli wierzyć ich zapiskom, przed zagładą miasta miała tu miejsce straszna wojna domowa.
O, proszę.
Drogi stanęły w płomieniach, a w końcu niszcząca powódź przypieczętowała los budowniczych. Ci, którym udało się przeżyć to piekło, odcięli tę część wyspy w nadziei, że uda im się powstrzymać chaos.
Powiedziałeś, że nadeszła powódź?
Pojawił się przed nimi sam Adanos, chcąc położyć kres ich szaleństwu. Zrównał miasto z ziemią.
Czemu budowniczowie oszaleli?
Jeden spośród nich oddał się złu. Był to wielki dowódca o imieniu Quarhodron. Powróciwszy do domu po zwycięskiej bitwie za murami miasta, przywiódł ze sobą samo zło. Wszyscy jego towarzysze w krótkim czasie popadli w szaleństwo i zaczęli walczyć ze zwykłymi ludźmi. Rozpoczęła się wojna domowa i wszystko zostało zniszczone.
A my, głupcy, ponownie otworzyliśmy portal.
Mnie się to też nie podoba. <laughs> Ale jaki mieliśmy wybór? Jeśli nie powstrzymamy tego, co tu się dzieje, Khorinis może spotkać ten sam los, który dotknął mieszkańców tego pradawnego miasta.
Jak myślisz, co tu znajdziemy?
Mogę się tylko domyślać. Lepiej porozmawiaj z Saturasem. On ma jakiś pomysł.
Podróż przez portal jest bezpieczna?
Jak na razie nie mam co do tego wątpliwości.
Mógłbyś mi przekazać swą wiedzę na temat magii?
Mogę nauczyć cię tworzenia run, a Kronos sprzeda ci instrukcję. Zawsze nosi przy sobie księgi o runach.
Gejzy, grom, bryła lodu, strach, tworzenie szprytu, leczenie średnich ran. Piorun kulisty. Mała burza ognia. Gejzer. Bryła lodu nawet jest całkiem ciekawa, ale ja nie mam doświadczenia, więc... Okay. Nie gadałem z nim w ogóle. W ogóle takie ciekawe rzeczy.
Hej! Jeśli chodzi o te budynki, wygląda na to, że orkowie zainteresowali się biblioteką uczonych.
Tak? Myślisz, że mogą odczytać ten prastary język?
Nie sądzę, ale kto wie.
Może lepiej upewnij się, że nie sprawią kłopotów.
Siedziba uzdrowicieli znajduje się na środku bagna i jest broniona przez wielu kamiennych strażników.
Ciągle stoi?
Tak, pytanie tylko, jak długo?
Smuci mnie, gdy widzę świadków przeszłości w takim stanie.
Kruk wykorzystał posiadłość wojowników jako swoją kryjówkę.
Mądry wybór. To podobno najbezpieczniejsza forteca, jaką można znaleźć na tym terenie.
W domu kapłanów jest mnóstwo pełzaczy.
Czy to nie dziwne, że te stworzenia pojawiły się w tym regionie?
W rzeczy samej.
O Adanosie, dzieją się tu dziwne rzeczy.
Siedziba strażników umarłych była opanowana przez moce zła. Chyba nigdy jeszcze nie widziałem w jednym miejscu tylu zombie.
To bardzo niedobrze. Strażnicy umarłych stali się ofiarami własnych zdolności.
Haha, o to chodziło.
Ich powiązanie ze światem umarłych okazało się bardzo szkodliwe. Mam nadzieję, że uwolnisz ich z tej udręki.
Znalazłem wszystkie posiadłości.
Wszystkie były tam, gdzie wskazałem?
Tak, mniej więcej.
Bardzo dobrze. Więc moja praca się opłaciła. Dziękuję.
Okej, to przynajmniej mamy też jeden quest ładnie z głowy. No i co? Idealny moment na zakończenie odcineczka. Dziękuję, że tu zostaliście ze mną. Nie martwcie się, znajdę to. Muszę tylko wygooglować. Dziękuję, że tu jesteście. Cześć i czołem, pa. Do następnego. Oczywiście pamiętajmy, oczywiście, żeby zostawić tam na dole subskrypcję. Tam na dole subskrypcję, tak sobie linki do moich socjali. Tam będziecie mieć karty, jeżeli chcecie obejrzeć poprzedni odcinek. Dziękuję, że ze mną tu zostaliście. Cześć i czołem, pa. Do następnego. Cześć, pa!